Siemanko, właśnie będziesz oglądać powtórkę z live'a. Jeśli chciałbyś obejrzeć podobne sytuacje na żywo, zapraszam do zapoznania się z opisem. Elo.
Idziemy, dwudziesty.
Dobra, panie, chodź pan na zebranie.
Tak? A, zebranie, zebranie, zapraszam. No, ja z tymi pracami społecznymi to jak najbardziej dobry pomysł. Lepiej, żeby zapracował, coś ich zrobił.
I ain't letting nobody push me around.
Jaki napad na sklep? Co pan gadasz?
What's your issue?
Blackwater? Jasna cholera.
You ain't getting no more of my attention.
Panowie, napad na, na sklep mamy. Jasny gwint.
Teraz?
No to ja nie wiem, co w takiej sytuacji.
Kurwa, no.
No nie wiem, pan tu rządzi, panie szeryfie.
Hmm.
A w, w Blackwater ja słyszałem, bo byłem tam przyjazdem. Ej, milicja by nie ma?
No niby jest.
Jest tam jakieś, no, siedzą tam te ciule.
Ale no...
No może sobie poradzą, co?
To, to co oni, bąki będą zbijać, a my tu będziemy na urwanie karku jechać?
A co się dzieje tam?
Dobry.
No napad na sklep podobno. Tutaj wieśniak mi powiedział.
E.
Uwaga, zejdźcie panowie.
No to już niestety, no nie moja branża, cholera.
No sam tam raczej nie wyruszę. No nic, no nic.
O.
Mam nadzieję, że tamtejsza władza sobie poradzi. Bez naszej pomocy zapraszam.
No bo zanim... Zanim konie, zanim się zbierzemy.
Tak, tak, tak. No gdzie ja mam samemu? To skrypt nie ogranicza, że nie wiem, jak jest jeden szeryf, to nie można napadów robić.
Panie, nie pij pan tyle.
Ale co, rumcaj? O się kurna. No, powinno być minimum dwóch, to jeden jest.
Jakieś kazanie czy co?
No to jakim cudem?
Zaraz się dowiemy.
No.
A, źle się dzieje, źle się dzieje. Trzeba tutaj zebranie ogłosić i porozmawiać, bo...
No to rób pan te zebranie, no. Kurwa, ale trochę nas mało na tym zebraniu.
A, no widzisz. Tak ludziom zależy.
To wcześniej whisky.
Wolą polować, zarabiać, niżeli zadbać o, o, o dobro Valentine.
Półtora. Jeżeli wykrocie.
No tak, no.
Ale to... Co ja, co ja na to poradzę, panowie?
Dobra, że ja posłucham, no.
No dobra.
Najważniejsze.
Yy, nie wiem, czy ktoś jeszcze ma zamiar przyjść. Chyba nie, już mamy... Godzina wybiła. Także panowie może słyszeli o grupie, mm, bandzie czarnych kapeluszników. Ktoś tutaj miał spotkanie z nimi. Cokolwiek.
Mi się obiło tylko coś o uszy.
Mm, nie.
Tutaj dalej.
Tego się nie boję, cholera.
No właśnie, taka grupa niestety grasuje na terenach Valentine, porywają ludzi nie w celu zarobkowym, a jedynie w celu W sumie nie wiem sam jakim, przekazują tylko informacje, że, że działają.
Jakichś zboczonych perwersji, oni palcami nie wiadomo co robią.
O,
Trzeba uważać, mieć się na baczności.
Swoją drogą. Tak, palce oglądają.
Oglądać się za siebie i...
Jeden ogląda palce i jakoś tak spogląda na nie. Nie wiem, co ma na myśli, także trzeba uważać na tą grupę. No i z dniem dzisiejszym wprowadzam zakaz ubierania się na czarno.
No,
I, i, i możecie nosić czarne kapelusze, ale nie ubierać się całkowicie na czarno, bo bo
Dobrze, że nie jestem na czarno, no.
Nie.
jeśli Sheriff Office spotka w grupie co najmniej dwie osoby, które będą ubrane całkowicie na czarno, będziemy zmuszeni otworzyć ogień bez ostrzeżenia.
Ogień?
Tak.
Szeryfie, ale no ja na przykład jestem myśliwym, tak?
A co jeśli to będzie matka z dzieckiem?
Krew ciągle na płaszczach, no to, to, to lepiej na czarno się ubrać.
No, jest pan myśliwym.
No to też prawda.
Jakie mam, co, na, na biało mam chodzić? Żeby
No.
A co panu
cały być utytułowany ciągle?
A, a masz pan kobietę?
poradzę?
Właśnie.
A jak, a, a co ja mam czekać na to, żeby oni znowu mnie porwali? Trzeba od razu otwierać ogień i skazać je jak na pstryczek jak najszybciej, a nie czekać na to, żeby znowu kogoś porwali i co gorsza jeszcze mu krzywdę zrobili.
No, no
A, a to, że się poubieracie przez parę dni w inne kolory niżeli czarne, nic wam się nie... Kreska wam z dupska nie spadnie.
Panie, to kosztuje.
Kosztuje.
Właśnie.
No to kosztuje, no panie.
Kto za to zapłaci?
Lepiej zadbać o, o los naszego miasteczka, niżeli ryzykować.
A co ja mam się bać o swoje życie, bo ktoś ubiera się na czarno?
Ja tam pierdolę, nie ubieram się na żadne biało.
No nikt panu nie każe na biało się ubierać.
Ja tak samo. Ale skoro to jest banda czarnokapeluszników, to czemu mamy zmieniać strój, a nie kapelusze?
Ale nie noszę kapelusza.
No to też prawda. No, to dobre pytanie.
No najlepiej, je, no możecie się ubierać na czarno, a jedynie mieć kapelusz na przykład innego koloru, to wtedy już nie będziecie brani.
A jak ktoś nie ma kapelusza, to nie trzeba się przebierać.
No to wtedy, no tak.
Albo w ogóle ściągnę kapelusz.
No, no i pasuje, no.
A najlepiej mieć kapelusz taki jak ja.
Mi, mi chodzi o to, żeby po prostu
No, o.
Jack, ale mi się mój kapelusz podoba na przykład z tymi łączami. Taki
nie być od
Nie,
czarny i złoty.
góry do dołu
no ty masz złoty, no
Ale
ubranym na
nie jest
jak będziesz
czarno.
czarny, no.
daleko, to cię mogę odstrzelić, jak będziesz biegł do mnie z bronią.
Hmm.
Rozumiecie? Od góry do dołu, żeby nie ubierać się na czarno.
To ja bez kapelusza będę chodził.
To jest dla dobra mieszkańców, no panowie, no.
To ja, to ja proponuję tutaj tego pana już odstrzelić od razu. On cały czarny.
Jack?
Który?
<laughs>
Nie, no to mi jest na czarno, ty to ma czerwono coś.
No chyba, że jak tacy mądrzy jesteście, macie lepsze pomysły.
Ja mam czerwoną kamizelkę i czerwone buty.
Słucham zatem.
Słuchajcie, no trzeba ich dorwać i skopać im dupę, no i tyle,
Złapać ich.
No to to
no i po problemie, no.
Tak.
oczywiście, no trzeba dorwać, ale żeby ich dorwać, to trzeba... Mm,
Ja się mogę tym zająć bardzo szybko.
Ich dorwać.
A jeśli szeryf, jeśli szeryf z rewolwerem chce ich dorwać, to powodzenia.
no to powiedz mi, skąd mam wziąć y, pieniądze na to, żebym kupił sobie lepszą broń? Słucham zatem.
Zarobić.
A u szeryfów w zbrojowni nic nie ma lepszego?
No niestety nie dostaliśmy żadnego wsparcia, ani burmistrza nie ma, ani żadnego wsparcia.
To niech rusznikarz pomoże.
A jakieś wypłaty?
Jak? Rusznikarz właśnie, no ten rewolwer, który posiadam, wziąłem na zeszyt w połowie.
To może my szeryfa na polowanie zabierzemy, to coś szeryf zarobi.
Nie, wiecie co, chodźcie się złożymy szeryfowi po
Antony?
No.
Patrz na chwilę.
dwadzieścia dolarów, no i koniec. No i zaraz kupię tu broń, cholera. Jaką sz- szeryf chce broń, zaraz pójdę i kupię.
No niestety, ale no, tak na, naprawdę mówiąc, to nawet kobyły nie mam na obecną chwilę.
No co ja No to zaraz, dobra, ja kupię czterotaktowca i szeryfowi dam czterotaktowca, a wy się zajmijcie koniem.
Ja, Madzia. No. No i o takich mieszkańcy
No, czyli jakaś chęć tutaj...
Dobra, to co, już pomagamy.
walczyłem.
No
Tego bym się nie
Jakaś...
dobra, to co?
spodziewał. Bardzo mi miło.
Yy,
Jakaś chęć obywateli jest, żeby tutaj zaprowadzić porządek.
robimy zrzutę na tą kobyłę? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciu nas jest, po dychu sześćdziesiąt dolców to już będzie niezła kobyła.
No, ja wypatrzyłem takiego czarnego, czarnej sierści za sto dwadzieścia pięć dolarów. Sam obecnie posiadam pięćdziesiąt dolarów, także...
No to my damy po dychu. No nie wiem, co panowie myślicie, no ja nie chcę mówić w
No ale ja nie chcę
Ja mogę
imieniu innych.
też od was brać pieniędzy, no wiecie
dać.
Dobra, szeryfie, zapraszam tutaj do nas na chwilę do tyłu.
panowie. No,
Tak.
no dobrze. Proszę się jeszcze nie rozchodzić, bo jeszcze jedną informację to mam do przekazania.
Proszę.
Słucham.
To ja, właściciel tutaj gazety Valentine, która startuje w poniedziałek i jako współwłaściciel salonu tutaj postanowiliśmy się złożyć na konia dla szeryfa.
Dokładnie. Dokładnie.
O.
Kurde, bieda w mieście, co?
No może dużo nie mamy, ale zawsze coś, no.
No to bardzo, bardzo mi miło.
Ale tak na marginesie trochę obciach, żeby szeryf
No.
Postaram się odwdzięczyć swoimi czynami na dniach.
z rewolwerem, kurwa.
Bardzo proszę. No tyle mam, to tyle dam.
Proszę. Ja prawie tam osiemdziesiąt, mam nadzieję, że wybierze
No
No właśnie.
sobie pan szybkiego konia.
to sto akurat będzie, to będę jakiegoś konia się znajdzie, chyba.
Świetnie. No i już akurat mam na wymarzoną kobyłę. Czarną kobyłę za sto dwadzieścia pięć dolarów.
O, ale nie wiem,
Miło, miło z waszej strony.
No i super.
czy się ceny nie zmieniły, bo byłem w stajni niedawno.
Tak, tak, tak. Poszły w górę ceny, ale no ona kosztowała osiemdziesiąt dolarów bodajże, a dzisiaj patrzę już sto dwadzieścia pięć, także te ceny bardzo idą w górę.
No.
Lepiej kupować, póki, póki jeszcze znowu nie pójdą w górę.
Ale też, panowie, nie wiem, co o tym myślicie, bo jak mamy mieć znowu jakiegoś burmistrza
Ale widziałem pięknego konia tam.
A tak w ogóle to zebranie robimy jakieś?
takiego, co będzie znowu jakimś dziwolągiem,
To ono już jest...
No teraz jest.
to chyba lepiej bez i samemu wszystko
Aha.
To może wrócimy do nich, żeby tam się nie rozeszli.
się dogadać, nie?
No.
Tak, tak, tak.
To będzie chyba najlepiej.
Chodźmy, chodźmy. Dziękuję jeszcze raz.
Jakiś tam.
Ja to nie wiem, bo dopiero co przyjechałem, ale pomóc można.
E, także.
Także panowie, temat z kobyłą mamy zakończony.
Aha, no dobra.
Na szczęście tutaj, mm, mili państwo, dołożyli mi na konia. E, druga sprawa. Jeśli macie zamiar opuszczać miasteczko Valentine, to prosiłbym opuszczać miasteczko co najmniej w dwuosobowej grupie.
Bo z tego co wiem, te czarne, ta banda czarnych kapeluszów poluje na pojedyncze osoby. Oni boją się grup, boją się grup. Tacy właśnie są odważni, że atakują tylko pojedyncze jednostki, a wiadomo, jeśli będziecie w trójkę, najlepiej właśnie w trój, po trójkach się rozdzielić, polować sobie razem, to, to wtedy zagrożenie znika praktycznie. No i jeśli spotkacie taką grupę, jeśli spotkacie osoby centralnie na czarno ubrane, czarny płaszcz, czarny kapelusz, czarne spodnie, mordy parszywe, obrośnięci, to najlepiej uciekać w stronę miasteczka, a jeśli jesteście na tyle odważni i czujecie się na siłach, pojmać i, i, i przyprowadzić do Sheriff Office.
A to ja raz widziałem taką...
A jakiś list gończy?
List gończy, no bardzo chętnie bym umieścił ten list gończy, ale wiadomo, żeby yy, było zainteresowanie, to i suma wynagrodzenia musi być jakakolwiek. A nie mamy budżetu na to, żeby wystawić takowy list gończy.
To ja raz widziałem taką bandę, że tak, no nie wiem czy bandę, ale wiem, że przyjechałem do miasta i widziałem taką grupkę na czarno ubranych osób i jedną kobietę.
Wiem, że trzy osoby są na pewno.
I jedną kobietę. I jak się pytałem, czy jadą na jakieś polowanie, czy na jakieś coś, to oni powiedzieli, że mają swoje ważne sprawy.
Hmm.
Hmm.
No trzeba uważać.
Hmm. A może warto by było się zebrać i zrobić taki patrol?
To lepiej szeryfów nowych dobrać niż patrole robić.
O tym też myślałem. E, możemy zrobić, jeśli są ochotnicy, to możemy umówić się mm, jakoś za godzinkę pod y,
Co?
Panie,
biurem szeryfa
Nie?
ten drugi pan.
Jack?
o równej dziewiątej i, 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 i ruszyć na jakieś, na jakiś patrol.
Cześć.
Może uda się spotkać kogoś z nich. Są w ogóle ochotnicy?
No zapraszam, panie drogi.
Ja bym pojechał.
No to jednego mamy.
No ja też.
Pan John pewnie również. No tak, jak nasza czwórka już
E, Tak, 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 tak.
Ja też bym się pisał.
będzie, no to super. No to o dwudziestej pierwszej myślę możemy się umówić pod biurem szeryfa i ruszyć na takowy patrol.
No.
A może uda się pojmać chociaż jedną osobę z nich i, i wydobyć jakieś informacje. A kto wie, może nawet dowiemy się, gdzie mają kryjówkę i ich wszystkich pojmać.
Hmm.
Hmm, czy wy, mieszkańcy, macie coś do powiedzenia może?
Chyba nie.
Co tu dużo gadać.
Rozumiem, to chyba, to chyba na tyle, nie zabieram czasu. I zapraszam o dwudziestej pierwszej pod biuro szeryfa, jeśli ktoś ma ochotę na taki patrol. No i przypominam, żeby no, nie ubierać się lepiej na czarno, bo naprawdę no lepiej, lepiej, żebyśmy jak najszybciej ich dorwali i lepiej, żebyśmy im nie pomagali. Rozumiecie?
No.
No.
Dobra, to do dwudziestej pierwszej, no.
Dobrze, dziękuję za zabranie miłego wieczorku.
Do zobaczenia.
Ta, ło cholera, ale zapierdziela. Panie!
Kobietę potrącił.
Panie! Stoi pan tym wozem. Co pan zwariował?
No właśnie.
No co właśnie, co to ma znaczyć? No, drogi panie, tutaj ruchliwa ulica, a pan zapierdalasz jak, jakby, nie
No kobietę żeś pan potrącił.
Nie, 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 nie.
wiem, jakby się chałupa paliła albo kobieta rodziła.
Właśnie nie. Bo ja tutaj dopiero na wóz wsiadłbym i kurwa.
Z... No to panie, jak wsiadasz pan na wóz, to pierw trzeba pójść i się nauczyć u odpowiednich osób jazdy konno.
Zmacham. Za bardzo za lejce pociągnąłem. Nie rozumiem. U kogo się...
Potrafisz pan w ogóle konno jeździć?
Tak, a u kogo się jeździ?
Co to się tak krzyczy? Cholera, w salonie słyszę.
U kogo się uczy jazdy konno?
A, bo jak nie krzyczeć jak tu kierowcy tacy.
Co zrobił?
Grzywna będzie dziesięć dolarów pana.
Matko boska.
Zjeść w ogóle pan?
Jak to tak?
Zjedz, zjedz pan tym kobyłą, bo blokujemy ruch. Perła za mną. Perła. I cyk grzywna.
Dobrze, panie Bill, poradzi pan sobie.
Tak, jasne, jasne.
Tak, to ja idę, ja idę po konia i tak za pół godziny będę z powrotem.
Ja, oczywiście, oczywiście. Pan uważa na siebie. Może, może lepiej z kimś się pan wybierz, bo...
Oczywiście. A ja tutaj zaraz obok Valentine, no mam nadzieję, że tutaj od strony tej nie będą się.
Strzały.
Będę ostrożny. No,
Strzelanina tam jest.
Poczekaj pan tutaj. Co tu się dzieje?
A no wąż w dupę ciągnął.
Tylko miasto to nie strzelajcie aż tak.
no ale tutaj strzelać, co pan jesteś?
W mieście, w mieście to tak strzelać.
Co pan tutaj wyrabiasz? Kolejny.
Za to powinna być grzywna, a nie za ten.
Cholera jasna. Dobra. Do kolejeczki, do kolejeczki.
Do węża?
Spokój, perła. Co pan? Na węża pan, do węża pan strzelasz?
No.
Zamiast kamieniem albo jakimś tutaj łopatą ze stajni czy widłami, to pan strzelasz jak do, jak do niedźwiedzia. Co pan? Oszalał?
Jasna cholera. No.
Od razu oszalał.
Panie! Jeszcze pan raz będziesz tutaj strzelał w okolicy miasteczka Valentine, to broń zostanie zarekwirowana, a tymczasem grzywna pięć dolarów. Albo prace społeczne. Do wyboru.
Słyszysz pan?
E, tak, tak.
No, jeżeli mi to było ostatni raz. Rozumie?
E, tak, tak, rozumiem.
Pan uważa na siebie, bo banda grasuje czarnych kapeluszy.
Tak, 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 słyszałem, byłem na zebraniu. Słyszałem.
No, to pan uważa na siebie. I nie strzelać mi tu w okolicy miasta.
O, oczywiście.
Ludzi się, ludzie się boją, konie uciekają. Wie pan, jak to jest. Trzeba uważać.
No tak, tak.
Kurde, tamten chyba w czarnym uciekł. Ten co tą... To jest chyba on. Pan prowadził tą kobyłę? Halo. Pan prowadzi wóz? Hmm. Nie, czy coś się dzieje z voice'em, czy ludzie? To jest gracz niby.
Co?
O, to pan, tak? Prowadził ten wóz.
Tak jest.
No to proszę tutaj pod ten wóz. No dobrze, słuchaj panie.
No są.
No taką kobyłą to pomalutku, pomalutku, szczególnie kiedy wjeżdżamy do miasteczka, bo i ludzi pełno.
Wiem.
I co by to było, jakby dziecko biegło? Przecież pan staranuje takie dziecko od razu. O, kobietę tak samo.
Wiem, wiem. Mm.
Od razu. To piachu z taką kobietą. No dobra, obejdzie się bez grzywny, ale żeby mi to było ostatni raz, rozumiesz?
Dobra, rozumiem.
I proszę przestawić ten wóz. A tutaj macie jeszcze bonus ukazujący klimat na serwerze.
No, że nasz czas dojazdu znają.
A, no, no tak, no niestety, ale no daleko nie byliśmy, co to jest Valentine, a przecież szybciej się nie dało i tak torami jest najszybsza droga. Gorzej jakby pociąg jechał.
No, na tym moście by było wesoło.
No, trzeba by było skakać do wody.
Ciekawe, czy mój koń potrafi pływać.
Nie no. Potrafi, każdy koń potrafi.
<laughs> Go, gorzej z upadkiem.
Ale raczej jakby z takiej wysokości spadł, to...
A czy na główkę umie skakać?
to by nie wypłynął.
<laughs> A my dzisiaj widzieliśmy, jak chłop robił salta na koniem.
No.
Co robił?
Co?
Salta.
A, głupoty gadasz jakieś.
Ale to taki, co skacze do wody, to musi
Cyrkowiec jak.
Bimbru się pewnie nadoił jakiego i...
być konik morski.
No, skąd bimber brałeś?
Jeszcze w życiu w ustach nie miałem tego.
Jasne, każdy bimbrownik tak mówi.
O, mam nadzieję.
Ja tylko dowiem, kurde.
Poważnie.
No jeszcze akurat bimbrownika żadnego nie spotkałem, ani bimbru nie widziałem. Valentine.
Szeryf pod ladę nie zagląda do salonu.
<laughs> Do skrytki tam.
<laughs> Żartowałem, my jesteśmy czyści z Antonym. Nie sprzedajemy. Tylko whisky i brandy z, od dystrybutora z Saint Denis.
Tak, jakiś prywatny rzemieślnik na pewno.
Ja się panu w interesy nie wtrącam. Puśćmy tutaj pana.
Poganiaj pan.
Wow. O, stado dzikie. O, widziałeś? Jakie stado dzikiego i... Kurde.
Tak, tak, tak. Wcześniej spotkałem, bo wy...
O, takie widoki. Warto mieszkać
O.
tutaj w obrzeżach Valentine i nie tylko.
Szeryf.
Ja.
Szeryf ma już domek?
Gdzie pan? Jak ja ledwo na kobyłę w sumie dostałem od mieszkańców,
Zobacz,
No wiem, bo zrzutkę
także.
Tony, co tam jest po lewej.
chcieliśmy zrobić.
No, skąd ja na mieszkanie wezmę?
O, panowie, to co, po bizonie?
No, w sumie
Jak już tu jesteśmy.
trzeba korzystać.
Tak, kto ma długą broń, to strzelać.
Dobra. Jednego na siebie.
Dzięki za followka. Dzięki również za followka. Wow. Kurde, co jest? Spokojnie, Pero, spokojnie.